24, tu gdzie bije biało-czerwone serce człowiek, to jest projekt nieskończony. I to nie tylko dlatego, że ma duszę nieśmiertelną, jak wierzą niektórzy, ale dlatego, że nie ma granic naszego rozwoju. Ale ten nasz rozwój może być wspierany albo hamowany przez instytucje państwa. Jak jest w Polsce, o tym będziemy rozmawiać z naszym gościem, a jest nim profesor Dariusz Jemielniak, wiceprezes Polskiej Akademii Nauk. Witamy bardzo serdecznie.
Witamy, dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo miło.
W ostatnich dniach rozgorzała w naszym kraju dyskusja zaraz po tym, jak funkcję szefa IDEAS NCBR-u przestał pełnić profesor Sankowski. Rozwinęła się dyskusja na temat stanu polskiej nauki w kontekście sztucznej inteligencji. Więc na początku, jako totalny laik, chciałam pana profesora zapytać, na jakim etapie polska nauka jest i co polscy naukowcy robią w kontekście sztucznej inteligencji?
No, przede wszystkim musimy sobie powiedzieć, że szklanka jest do połowy pełna, do połowy pusta. No, jest pełna, dlatego że mamy naprawdę wybitnych specjalistów, specjalistki dokładnie z tej dziedziny. Mamy ludzi na topie, chociażby profesor Mądry, który przecież na MIT tworzy OpenAI, no to przełomowy model językowy w tej chwili, ChatGPT, to jest między innymi jego dzieło.
Mhm.
Mamy ogromne sukcesy na rynku programistów, chociażby no, wiele sukcesów w olimpiadach programistycznych. Sam współpracuję z mistrzem świata w programowaniu, z Andrzejem Gąsienicą Samkiem. To tworzymy platformę do nauki języków Instalink.
Piękny tytuł swoją drogą, nie? Mistrz świata w programowaniu, kurde, szacun na dzielni po prostu jest niesamowity.
Prawda? Tak. Dokładnie, w pewnej kategorii wagowej jeszcze zrobić. No ale z drugiej strony mam profesora Sankowskiego, absolutny fenomen, 4 granty ERC. Przypomnę, Polska ma mniej niż 80 tych grantów łącznie, więc on to jest reprezentuje 5%, dokładnie.
Czyli zdobył 5% wszystkich, tak.
Natomiast ta szklanka jest do połowy pusta, dlatego że to są sukcesy bardzo odosobnione. Jak się porównamy do innych krajów, także krajów, zarówno tych, do których aspirujemy, jak i tych, które są na tym poziomie rozwoju gospodarczego, na którym my jesteśmy, no to widzimy, że szału tak do końca nie ma. Mamy pojedyncze inicjatywy, pojedyncze grupy osób, no ale koniec końców nie przekłada się to na razie przynajmniej na sukces komercyjny, jakiego pewnie wszyscy byśmy sobie życzyli.
No to skoro mamy taki diament jak profesor Piotr Sankowski, to skąd te próby, uzurpacje, by usunąć go z instytutu, który działa świetnie, który wymyślił, stworzył i kierował? No przyznam szczerze, że zaniepokoiłem się tym, że po prostu ktoś w tym segmencie ma interesy niezgodne z interesami Polski i usunięcie ASA, wiadomo, osłabia talię.
Nie mam zielonego pojęcia. Trudno jest mi to wytłumaczyć rzeczywiście. Tam było ileś rzeczy prawdopodobnie zawiodłych. W każdej pięknej katastrofie musi parę elementów, parę bezpieczników zawieść. Z całą pewnością no, ta ocena, którą no, minister Gdula wyrażał przez weekend, że to jakby jakieś straty finansowe bilansuje, no to nie ma sensu.
Że się nie bilansuje. Ten sam minister Gdula, który pisał, że uniwersytet to nie firma jeszcze parę lat temu. Nie? <laughs>
Aczkolwiek jak ja sobie wyobrażam, tak, biorąc za dobrą monetę to, co minister Gdula pisał, że prawdopodobnie on spojrzał na spółka z o.o., na jaki może mieć spółka z o.o. cel. No po prostu nie zwrócił na to uwagi, że to było zamierzenie samego ministerstwa.
Nie wierzę.
Nie mam pojęcia, trudno jest mi to wyjaśnić, no ale koniec końców Rezultat, jaki mamy teraz, potencjalnie może być dobry, aczkolwiek niestety no, straty już ponieśliśmy. Odbudowywanie po kryzysie zawsze jest trudniejsze niż po prostu nierobienie kryzysu.
Tak, no i tutaj pytanie, na ile to jest szczera intencja budowy nowego instytutu, który ma zająć się badaniem sztucznej inteligencji i na jego czele według ostatnich doniesień ma stanąć właśnie profesor Sankowski. Natomiast na ile to jest próba ratowania wizerunku po dużym społecznym sprzeciwie, bo to trzeba powiedzieć, że ogromną kontrowersję ta decyzja wzbudziła.
Może być jedno i drugie. Bardzo duże kontrowersje, środowisko akademickie rzeczywiście stanęło murem w poprzek podziałów politycznych jakichkolwiek. Natomiast to, co pani powiedziała, mi się wydaje, że oczywiście to jest jasne. To była próba poradzenia sobie z kryzysem, także PR-owym, ale no od tego są politycy, żeby sobie z kryzysami radzić.
Ale może wyjść na dobre. Ale może...
Natomiast to, że powstanie dzięki temu być może jeszcze mocniejsza jednostka, to możemy się cieszyć.
Nowy, wspaniały instytut. No.
Ale ja się bardzo będę cieszył. Akurat minister Gawkowski z Ministerstwa Cyfryzacji miał takie nadzieje, takie plany i ambicje. Być może dzięki temu kryzysowi uda się je teraz zrealizować. Tam się Montes przecież angażuje. To jest ogromny rynek zbrojeniowy AI, w związku z czym wyobrażam sobie, że potencjalnie to może być nawet na dobre.
Czyli ten, kto będzie woźnicą AI najskuteczniejszym, ten wygra wyścig o miejsce w świecie? Tak pan to dzisiaj dekoduje?
No to aż tak może bym się daleko nie posunął, bo ogromny jest hype, takie przekonanie, że ta technologia zmieni wszystko.
Mhm.
Trzeba pamiętać, że ona ma ograniczenia. Być może teraz mamy nadmierne wręcz oczekiwania, co ona mogłaby zrobić. Natomiast nie da się bez tej technologii funkcjonować. No, wspólnie z profesor Przegalińską napisaliśmy książkę chociażby właśnie o używaniu strategicznym AI w przedsiębiorstwach. I nasza hipoteza jest taka, że nie da się współczesnego przedsiębiorstwa we współczesnym świecie prowadzić bez użycia AI, tak jak nie da się go bez użycia internetu prowadzić.
Książka popularna, jaki tytuł?
Kiedyś... Tak, książka jest popularna. Wydaliśmy to najpierw po angielsku Strategizing AI in Business and Education. Wyszła także po polsku nakładem wydawnictwa Scholar, chyba AI w strategii, jeśli...
Proszę sięgnąć, proszę sięgnąć.
Zapraszam.
Pan profesor, pan prezes obiecuje, że da się przeczytać.
<laughs> Tak, staraliśmy się pisać to jak najbardziej przystępnie.
Ludzkim językiem.
Jeszcze jest, myślę, w miarę aktualne, chociaż to się tak błyskawicznie zmienia, że trzeba pamiętać, że tego rodzaju rzeczy mogą się zmienić w ciągu roku bardzo mocno. No i to także po to potrzebujemy takich specjalistów jak profesor Sankowski, no żeby nadążać.
Poza pracą korzysta pan z AI?
Poza pracą, wie pan, no tak, oczywiście dla rozrywki także używam AI jak najbardziej. To jest bardzo fajne narzędzie. Myślę, że zastosowania w chwili obecnej ciągle jeszcze raczkują. Jak spojrzymy na zastosowania akademickie, czyli do pisania tekstów, to się nadaje, powiem szczerze, jako pomoc bardzo.
Mhm.
Jako zastąpienie naukowca bez szans.
Research, raczej jako research. Ale też weryfikowanie tego, bo czasami po prostu ona zmyśla, nie? Niezależnie od tego, jak bardzo chcemy precyzyjnie zapytać, to po prostu nie przyzna się, że nie wie.
Zdecydowanie. No nie, bo to powiem jedną rzecz, bo jest taka koncepcja, Aureliusz Górski ją stworzył, Me plus AI, to jest koncepcja właśnie z Campus AI stworzona, która mówi tyle, że jak mamy eksperta najlepszej klasy, czy ekspertkę super się znającego, to oni oczywiście umieją robić tradycyjnie to, co robią.
<laughs> Mhm. Tak.
Jak weźmiemy algorytm sztucznej inteligencji, to potencjalnie już zaczyna doganiać poziom ekspercki, nie zawsze osiągnie, ale będzie też w miarę przyzwoite. Ale to, do czego my musimy dążyć, to nie jest jedno albo drugie, to jest połączenie.
Mhm.
Najlepsi światowi eksperci plus AI. To jest to. I to albo oszczędzą kupę czasu, albo będą mieli lepsze rezultaty. Dlatego profesor używający AI może mieć świetne rezultaty. Student, który się nigdy nie uczył, był na trójach, nie napisze wybitnego eseju.
A czy AI wyłączy kiedyś tych profesorów?
Kto wie, myślę, że potencjał jest duży do tego, żeby także w edukacji używać AI. No, jak Państwo widzicie, to Campus AI, tam jest mój awatar, awatar profesor Przegalińskiej i one jak najbardziej świetnie sobie radzą.
Świetnie sobie radzą, tak.
Ja tam już...
Rafale, także w Chinach już były pierwsze testy dziennikarzy cyfrowych, więc
Profesjonalni. Oczywiście.
Dziennikarze to w ogóle, kurczę, samogranica.
tak.
Sędziowie, czemu nie?
A u nas to możliwe akurat.
A z sędziami to gorzej. Wie pan, tu jest gorzej, bo o ile
O, przy sprawach karnych być może, ale przy sprawach, które są powtarzalne i mają taki pewien system.
mało która sprawa jest powtarzalna w naszym zawodzie, czyli dziennikarskim, czy uczenia samego, to jest mega powtarzalne, bo to jakby wiadomo do końca, co trzeba powiedzieć, ale jeśli trzeba rozstrzygnąć, czyli zdecydować, co miało miejsce, jakie były dowody, co uznamy za to, a nie.
Tak. Powieści, obrazy, za chwilę wszystko, a polityka. Czy w kampanii wyborczej AI odegra poważną rolę w nadchodzącym? Którzy mówią, że te zmiany na stanowisku w Instytucie Badawczym pana Piotra Sankowskiego mogą wynikać też z tego, że po prostu trzeba nowym władzom solidnych woźniców tej i posłusznych <laughs> tej...
W przyszłej kampanii prezydenckiej, która
Nie,
Tak.
nadchodzi.
to tak nie działa, to uspokoję Państwa, zupełnie to tak nie działa. Sam się zajmuję badaniem dezinformacji.
Mhm.
Badam dezinformację dotyczącą szczepień, dotyczącą klimatu. To są rzeczy, które naprawdę wymagają żmudnej roboty i niespecjalnie to by się to przydało. Nawet gdyby posadzić tam dowolną osobę z dowolnej partii, to ona wiele nie zmieni, bo to się nie przekłada na rezultaty.
Ale jeżeli będzie miała sprzymierzeńców i pewne grono naukowców zasili taki zespół, to czy faktycznie ta sztuczna inteligencja jest w stanie odegrać realny wpływ na przebieg kampanii, a potem finalnie na wynik?
Sztuczna inteligencja już odgrywa ogromną rolę. To jest bardzo silne narzędzie, ale nie w rękach naukowców. To już są narzędzia aplikacyjne.
Mhm.
One są wykorzystywane zarówno do siania dezinformacji, jak i do wzbudzania, no, nawet śmiechu.
Mhm.
Tworzenie memów w tej chwili jest bardzo proste.
Lęku, śmiechu, wszystkich tych emocji, które powodują, że klikamy. To gdyby pan zaczynał swoją kampanię prezydencką, to z jaką sprawą by się pan zwrócił do sztucznej inteligencji w pierwszej kolejności, żeby skutecznie jej użyć?
Ponownie, to nie jest tak, że mogę się zwrócić do sztucznej inteligencji jako do osoby, panie, pomóż mi tu pan. To jest troszkę inaczej. To jest bardzo specyficzne narzędzie. Można go użyć na przykład do analizowania, jaki jest profil zainteresowań osób, które mnie popierają, a jaki jest profil zainteresowań osób, które absolutnie mnie nie znoszą.
I części wspólne pewnie. Tu by były najciekawsze.
I gdzieś tam znaleźć rozwiązanie, żeby przyciągnąć ewentualnie elektorat.
Części wspólne oraz na przykład przyciągnąć, ale także zauważcie, Cambridge Analytica pokazała to w 2018 roku. Często celem może być nie tyle przeciągnięcie na moją stronę, bo tego się zrobić nie da, ale celem może być na przykład spowodowanie, żeby ktoś, kto się waha, nie poszedł na wybory. No, to równie dobre, prawda? Jakby zamiast zagłosować na mojego przeciwnika, to nadal jest głos de facto w moim kierunku.
Idealnie. Idealnie. Niech zostanie w domu przy telewizorze. To zmieniając kompletnie temat, chciałbym zapytać o taki drobiazg, się wydawałoby, że fizyka, chemia, biologia, geografia już właściwie są nam zbędne, znikną ze szkół, pojawi się przyroda, takie jakieś swoiste science, które z siłą rzeczy zuboży wiedzę naszych dzieci o te szczegółowe informacje, które otrzymywali na fizyce, chemii, biologii, no bo nawet nauczycieli, którzy ogarnialiby to wszystko, pewnie takich zastępów nie mamy. Czy uważa pan, że ta zmiana zaowocuje choćby tym, że nasi politechnicy, nasi inżynierowie będą coraz głupsi, coraz słabsi, coraz mniej konkurencyjni?
Nie mam przekonania, dlatego że to są kraje, chociażby Stany Zjednoczone. Moja córka uczyła się w zeszłym roku w Stanach, w Cambridge i tam dokładnie była przyroda. To jest jakby... Nie jest, nieważne jak się nazywa.
Od lat przygotowywana kadra.
Nieważne jak się nazywa, ważne właśnie, czy jest dobrze robione. Moja intuicja jest taka, że to, co mamy w Polsce, to jest po prostu duże przeładowanie programowe.
Mhm.
Bo jeżeli my wchodzimy w rachunek różniczkowy, no, całki, no to oczywiście całki chyba wchodzą tylko w profilach matfiz, a później jednak koniec końców się okazuje, że przeciętna osoba,
Mamy tu tych całych tutaj pełno. Rozumie pan to, co przed tutaj?
nie mam, niektóre rzeczy pewnie rozumiem, a niektórych zupełnie nie.
A, O, E.
Natomiast to, co...
To jest mój horror, słuchajcie. Matematyka, fizyka śniła mi się po
<laughs> No to właśnie,
Właśnie, akurat miała pani matematykę w
nocach.
podpisujesz się po tym, co pan
szkole?
Czuję się
prezes mówi.
Ale przepraszam, no, miała pani matematykę w szkole czy przyrodę?
<laughs> zestresowana.
Miała pani matematykę.
Miałam matematykę.
No właśnie, więc tak nie chodzi o nazwę.
Ale to nie jest dobry argument, bo ona jest humanistką.
I miałam tragicznych nauczycieli, przepraszam, ale muszę to podkreślić.
<laughs>
Niestety z mojej klasy w liceum 4 osoby zdały maturę z matematyki, więc to jest chyba wykładnia.
4?
4. Nie, no, wspaniała.
A ile zdawało?
31.
Aha, czyli już trzeba było wtedy.
Tak, no potem pani dostała kuratora, no bo to jednak wykładnia, ojej.
To brzmi... I byłaś w tej czwórce, rzecz jasna.
Byłam, na szczęście.
Prymusie, aż ty.
Ale słuchajcie, nie ma znaczenia, jakie przypiszemy etykietki. Ważne jest po pierwsze, czy się uczy dobrze i tego szybko nie zmienimy, bo to jest kwestia kadr, ale także, czy mamy wybrane to niezbędne minimum, które jest właściwe.
Pewnie.
To jest drugi punkt, będzie zaraz trzeci. Ten drugi punkt troszkę opiera się na tym, że Trzeba odchudzić te podstawy, bo koniec końców osoba, która kończy liceum, powinna być w stanie policzyć procent składany, bo to jest kwestia codziennie żywotna.
Życie, tak.
Kredyt chociażby, to jest procent składany i to trzeba umieć policzyć. Natomiast trzeci element, moja idea fix jest taka, żeby w każdym przedmiocie wyodrębnić rzeczy, które wymagają powtarzania pamięciowego i te, które wymagają dialogu. I te, które wymagają pamięciowego opanowania, da się wesprzeć już w tej chwili technologicznie.
Mhm.
Właśnie przez algorytmy optymalizujące krzywą zapamiętywania, także przez sztuczną inteligencję, ale nie tylko.
Mhm.
I w związku z czym będziemy mogli te dzieci lepiej nauczyć tego, co mają się nauczyć na pamięć dzięki technologii, a cały czas pozostałe zarezerwować na dosyć drogi.
Rozwój, na rozwój. To ciekawe, co pan mówi, ale czy dobrą drogą jest, bo oczywiście uszczuplanie tego przeładowania, jestem też fanem takiego rozwiązania, ale usuwanie nauki pisania, dlatego że dziecko może mieć jeszcze kłopoty z trzymaniem długopisu. Kurczę, ma też kłopoty z chodzeniem, nie? To mamy nie uczyć się chodzić tylko dlatego, że to generuje kłopoty?
Wie pan, nie, przepraszam, to nie jest dobry argument, bo akurat dzieci uczyć za wcześnie nie można. Używanie chodzików za wcześnie to jest zły pomysł, bo to powoduje wady rozwojowe. Więc ja nie wiem, nie jestem specjalistą.
Na czas, na czas.
Trzeba sprawdzić, kiedy dziecko powinno się tego nauczyć, to pewnie trzeba dostosować do aktualnego stanu wiedzy. Ja nie mam pojęcia, tutaj trudno jest mi skomentować.
Ja na koniec chciałabym zmienić zupełnie temat i przenieść się w sektor bezpieczeństwa i wojskowości też, bo to mnie bardzo interesuje. Jak w teraźniejszym świecie sztuczna inteligencja odgrywa rolę bezpieczeństwa? Czy na przykład w wojsku są specjalne osoby, specjalne zespoły zajmujące się taką sztuczną inteligencją? No bo to chyba się staje realne narzędzie do walki, do dezinformacji, ale także do jakichś konfliktów zbrojeniowych. Gdzieś tam to widzimy już teraz.
Zdecydowanie. No i wyobrażam sobie, że nasza armia ma ogromny zespół ludzi, zarówno właśnie do wykrywania dezinformacji. Wiemy skądinąd, że rosyjskie ingerencje, naprawdę ja sam w mojej pracy cywilnej przecież to obserwuję na bieżąco.
Mhm.
To są duże armie, budżety na to muszą iść spore.
Masówka, masówka.
Także oczywiście ataki hakerskie. Także armia naprawdę ma tutaj duże zespoły, ale sztuczna inteligencja tam wykorzystywana jest także do zupełnie innych rzeczy, chociażby do przetwarzania obrazu. To jest ogromny w tej chwili rynek.
Mhm.
To, że Ukraina...
Każdy z nas może powiedzieć każde słowo oraz
To prawda. Deepfake metoda na przykład.
Nawet nie o tym mówię, bo mówicie państwo cały czas o dezinformacji i deepfake'ach, ale ja mówię chociażby o przetwarzaniu obrazu na potrzeby dronów.
być w miejscach.
To jest coś, a armia ukraińska sobie tak radzi, jak sobie radzi, także dzięki temu, że używa sztucznej inteligencji. I my również dokonujemy tutaj dużych postępów, bo to zarówno chodzi o to, żeby robić szybciej, robić taniej i robić skuteczniej.
Mhm.
Wszystkie te trzy fronty się posuwają do przodu.
Ważne, że to robimy i że to idzie do przodu. To jest...
Czy strony Polskiej Akademii Nauk są bezpieczne? Czy też buszują tam rosyjskie trolle?
Strony Polskiej Akademii Nauk są na tyle bezpieczne, na ile są bezpieczne strony instytucji publicznych. Absolutnie nie zachęcam do tego, żeby próbować się tam włamać. Natomiast mamy bardzo profesjonalny zespół IT.
Będzie to was drogo kosztować. A nie, nie mówmy tak, nie podpuszczajmy.
Absolutnie nie. Słuchajcie, no jakby Polska Akademia Nauk jest jedną z instytucji państwowych, która stara się działać profesjonalnie. Mamy zespół IT oczywiście bardzo profesjonalny, ale każdą stronę da się wywalić.
Zatrudniacie hakerów.
To nie jest kwestia czy, tylko za ile.
To smutna konstatacja. Kiedy Nobel naukowy dla Polski? I z czego? Jak pan myśli?
Szkoda, że pan dodał naukowy.
<laughs> Nie, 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 literatura, nie, nie. Te się sypną za chwilę, jak sądzę.
Tak. No słuchajcie, trudno jest powiedzieć, tego rodzaju predykcje są niezwykle skomplikowane. Mamy oczywiście wybitnych badaczy, badaczki z wielu dyscyplin, ale czy to będzie fizyka, czy to będzie ekonomia, to naprawdę trudno zgadnąć.
<laughs> Jedno nazwisko. Na kogo pan stawia?
No i chciałbym oczywiście móc powiedzieć, że profesor Sankowski, ale niestety no, ze sztucznej inteligencji to byłoby mu ciężko, nie ma takiej dyscypliny w Noblu, w związku z czym raczej tutaj widoków dużych nie ma.
Trzeba napisać petycję, żeby wprowadzić.
To prędzej medal Fieldsa mógłby dostać z matematyki, ale też chyba tam raczej za przełomy matematyki się dostaje, a nie za to, co on robi najlepiej.
Ale gdyby to się stało powiedzmy w ciągu 3 lat, byłby pan zaskoczony, czy nie?
Że osoba z Polski dostała Nobla, raczej byłem zaskoczony, dlatego że wydaje mi się, że to, czego nam brakuje w polskiej nauce, to finansowanie.
Czy... Tak.
Zauważcie Państwo, my mamy finansowanie na poziomie połowy tego, co średnia unijna, a oczekiwania mamy, że będzie powyżej średniej.
Mhm.
No to po prostu się nawet zwyczajnie nie spina. Tego się nie da zrobić na drzwiach od stodoły. Oby to nie było.
To tutaj apel do polityków, aby właśnie wspierali środowisko naukowe, a nie blokowali i robili jakieś takie polityczne, dewastowali właśnie, robiąc polityczne czystki.
A nie broń Boże, dewastowali. No i poprzeczka, żeby nie była tak wysoka, żebyśmy przechodzili pod nią, nie schylając się, nie? To by było niedobre.
Dokładnie. Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Wszystkie informacje. Bardzo ciekawa rozmowa. Profesor Dariusz Jemielniak, wiceprezes Polskiej Akademii Nauk. Dziękujemy.
No i uczmy się tego procentowania. Pamiętajmy, że warto wiedzieć, warto wiedzieć i nikt nie powstrzyma cię w rozwoju, jeśli ty sam tego nie zrobisz.